Witaj drogi widzu na moim kanale Nieruchomista Sekrety Pośrednictwa. W tym filmie zaprezentuję świetne, przestronne, trzypokojowe mieszkanie na osiedlu Panorama w Kielcach. Zanim jednak zacznę je przedstawiać, zachęcam Cię do zasubskrybowania tego kanału, żeby być na bieżąco z publikowanymi filmami. A jeśli szukasz wymarzonego domu, działki bądź mieszkania lub chcesz szybko i korzystnie sprzedać swoją nieruchomość, wybierz współpracę ze mną. Jako doświadczony agent nieruchomości zapewnię Ci profesjonalną obsługę, indywidualne podejście i skuteczność na każdym etapie transakcji. A jeśli potrzebujesz kredytu hipotecznego, to pamiętaj, że współpracuję z najlepszymi ekspertami do spraw kredytów hipotecznych, dzięki czemu pomogę Ci uzyskać najkorzystniejsze finansowanie na rynku, dostosowane do Twoich potrzeb i możliwości. To tyle tytułem wstępu. Przejdźmy do prezentacji mieszkania. Wchodząc do mieszkania, na wprost znajduje się lustro, a za nim ukryta garderoba. Zwróćcie koniecznie uwagę na ten przestronny salon, z którego jest wyjście na duży balkon o powierzchni dziesięć metrów kwadratowych. To właśnie ten balkon, z którego jest piękny widok na Podkarczówkę. Następnie mamy kuchnię otwartą na salon. Patrzcie na ten okazały półwysep. Na żywo robi jeszcze lepszy efekt. Te drzwi widoczne tam na wprost to pokój dziecięcy. Jak możecie teraz zauważyć, jest urządzony z dużą starannością, tak jak całe mieszkanie, ponieważ zostały tutaj użyte materiały wykończeniowe o wysokim standardzie. Teraz wyszedłem z pokoju dziecięcego i skręcając dwukrotnie w lewo, wszedłem do sypialni. A teraz przedstawiam ostatnie pomieszczenie i jest nim łazienka, a w niej prysznic z odpływem liniowym, umywalką, bidetem i W C. Podsumowując prezentowane mieszkanie, jest to wyjątkowa propozycja dla osób ceniących sobie komfort i nowoczesny styl. Średni czynsz miesięczny wynosi siedemset pięćdziesiąt złotych przy czterech osobach. Wnętrze wykończono materiałami najwyższej jakości, tworząc jasne, funkcjonalne i eleganckie przestrzenie. Nieruchomość położona jest w malowniczej, cichej okolicy u podnóża wzgórza Karczówka.
Jednocześnie z dostępem do licznych punktów usługowych, szkół i przystanków komunikacji miejskiej. W opisie zamieszczam link do ogłoszenia. Tak jak wspomniałem na początku filmu, oferuję również wsparcie w zakresie kredytów hipotecznych oraz to, czego nie wspomniałem na początku, współpracuję również z bardzo dobrym architektem w zakresie projektowania wnętrz. Osoby zainteresowane zapraszam do kontaktu, szczegóły znajdziecie w opisie filmu. Jeśli chcesz być na bieżąco z kolejnymi prezentacjami, to koniecznie zasubskrybuj kanał. Do zobaczenia w kolejnym filmie.